Kasia! Magda czeka na ciebie.
Tom, nie wkładaj kija w mrowisko, wiem, że to lubisz.
Czy to jest prywatna rozmowa? Bo przed chwilą zostałam ochrzaniona przez Magdę kolejny raz. Może jak to jest prywatna, to ja wyjdę, nie?
Albo zrobiła prowokację, albo przepraszam, ale powiem to głośno, jest taka głupia. Może ja wyjdę.
Nie uciekaj, no już porozmawiamy.
Nie mam ochoty.
Posiedźcie, no. Usiądźmy sobie wszyscy, pogadajmy.
To sobie pogadajcie.
Madzia!
Tom.
Nie wypuszczę cię.
<laughs> Nie będziesz trzymał mnie tu na siłę.
Ej, dziewczyny, wiem, że macie sobie coś do wyjaśnienia.
Ja nie mam niczego do wyjaśnienia na chwilę obecną. Więc tam nie podpuszczaj.
Nie, nie podpuszczam, tylko chciałbym załagodzić, jak mogę, w jakiś sposób waszą sytuację zaognioną.
A co Tomek ci zrobił źle, że nie rozmawiasz z nim w ogóle?
A co ci do tego?
Przecież on nic złego nie zrobił.
A dlaczego mnie w ogóle o to pytasz? Jakie masz prawo zadawać takie pytania?
A no, zapomniałam, że jesteś księżniczką, nie? Wszyscy się muszą dostosować do ciebie, ale ty nie. Magda uważa zawsze, że ma rację i manipuluje całą sytuację, bo Tomek nic jej nie zrobił. A jednak zauważyłam, że ona się obraziła na Tomka za to, że Tomek wczoraj poszedł ze mną rozmawiać.
A czy ja muszę się dostosowywać do ciebie?
Ja się nie pytam, żebyś ty się dostosowała, ale ty się pytasz mnie.
No, zadajesz nietaktowne i nieadekwatne pytania, na które nie mam ochoty odpowiadać. Tom, chciałabym wyjść. Dziękuję.
No, grubo powiem wam.
Nie da rady.